Co się stało w nocy w metrze warszawskim? Jakie są aktualne utrudnienia w funkcjonowaniu metra? Oraz kiedy to wszystko wróci już do normy? O tym nie tylko w specjalnym wydaniu Mniejsza z tym we wtorek, pierwszego lipca. Zaczynamy!
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy P K P oraz bilety kolejowe.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na specjalne wyjazdowe wydanie Mniejsza z tym BIS, gdyż mieliśmy pożar w metrze i warto było powiedzieć Wam, dlaczego to się wydarzyło, jakie to są utrudnienia, kiedy to wszystko wróci do normy, no i jak jeździ teraz komunikacja miejska na okrągło. Zacznijmy od tego, co jest najważniejsze, czyli jak funkcjonuje zastępcza komunikacja tramwajowa i autobusowa, bo tego trochę jest. W związku z utrudnieniami nie jeździ linia M jeden na całej swojej trasie, jeździ tylko wyłącznie pomiędzy Młocinami a Dworcem Gdańskim. Nie ma możliwości dojazdu dalej na Kabaty, ani do centrum, ani do Świętokrzyskiej. W związku z czym na tym odcinku jeżdżą zastępcze linie autobusowe i tramwajowe. Tramwajowa od Marymontu, dalej jadąc wzdłuż Placu Wilsona, Dworca Gdańskiego, później przez Kino Femino, Rondo O N Z, Dworzec Centralny, następnie przez Politechnikę jadą tramwaje i później jadą przez Plac Unii Lubelskiej, Królikarnię, Metro Wilanowska i dalej Aleję Lotników prosto do pętli Wiatracz, w, w, w wyścigi. Już mi się myli. Natomiast jeżeli chodzi o autobusy, autobusy jeżdżą na całej trasie, jeżeli chodzi o metro, czyli jeżdżą od Placu Wilsona przez Dworzec Gdański, metro do Arsenał, Świętokrzyska, Centrum, Politechnika, Pole Mokotowskie, Racławicka, Wierzbno, Wilanowska, Służew, Ursynów, Stokłosy, Imielin, Natolin i Kabaty. Co bardzo ważne, autobusy i tramwaje jeżdżą co około pięć minut, gdyż mam, nie mamy już szczytu, gdzie były faktycznie dzieci. Jesteśmy w rozkładzie jazdy wakacyjnym, w związku z czym komunikacja miejska jeździ co pięć minut. Jeżeli chodzi o tabor, dajcie znać w komentarzach, czy ten tabor jest jakkolwiek wydolny, jeżeli chodzi o autobusy zastępcze za metro. Ja szczerze wątpię, żeby to było całkowicie w stanie zastąpić metro, zwłaszcza że to są pojedyncze autobusy przegubowe jeżdżące co pięć minut. To nie, to nie wyrobi tego, ale to jest moje osobiste zdanie. Dajcie znać w komentarzach, jak to wygląda w praktyce. Jeżeli chodzi o tramwaje, czy tak nie jest źle. Dodatkowo na trasie jeszcze siedemnastki, bo siedemnastka jeździ od Metropolii Mokotowskie. Jest też oczywiście wzmocniony ruch. siedemnastka jeździ od Metropolii Mokotowskiej, dalej przez Dworzec Centralny do O N Z, Kino Femina, później przez metro Marymont, Słodowiec i później jedzie dalej na Winnicę i siedemnastka jest dodatkowo wzmocniona, jeżeli chodzi o funkcjonowanie na tym wyżej wspomnianym odcinku. E, także tak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. Dodatkowo, co bardzo ważne, pociągi metra na M jeden nawet pomiędzy Młocinami i Dworcem Gdańskim jeżdżą rzadko. To nie są pociągi jeżdżące standardowo e, co trzy minuty z kawałkiem, albo nawet i co dwie minuty. To są e, pociągi metra funkcjonujące na tym odcinku co sześć minut. I tak samo jest, jeżeli chodzi o drugą linię metra warszawskiego. Nie ma możliwości uruchomienia tego w pełnej przepustowości. No i teraz o tym dlaczego. Zacznijmy od początku. Co się wydarzyło w nocy? W nocy około pierwszej nastąpił pożar. Pożar podstacji trakcyjnej, podstacji trakcyjnej na stacji metra Racławicka, właściwie obok niej. Tego typu urządzenia są schowane na zapleczu samych stacji metra. Dostępu tam nie ma, są to drzwi szczelnie zamknięte i monitorowane i kiedykolwiek tam wejdziecie, automatycznie pojawia się alarm dla dyżurnego stacji. Więc wejścia w te miejsca nie ma dla osób zewnętrznych, stąd od razu policja, jak i również miasto stołeczne informuje nas o tym, że to była awaria, a nie było to z udziałem osób trzecich, także nie był to żaden zamach, jak to się pojawia w niektórych artykułach prasowych i od razu to wprost mówię, to była awaria metra. E, o tym, czy dałoby się to rozwiązać, powiem na sam koniec. Wcześniej. Co bardzo ważne, w związku z tym około godziny pierwszej zobaczyli, że faktycznie jest zadymienie całej stacji. Wtedy już nie było ruchu pociągów metra z pasażerami na stacji. No i następnie rozpoczęła się procedura ewakuacji oraz oczywiście włączania systemów przeciwpożarowych. Najpierw oczywiście cała część została zamknięta, dla, również dla pracowników metra. Później po oględzinach, gdzie faktycznie cała stacja była zadymiona, była już wezwana wcześniej straż pożarna, przyjechali na miejsce i rozpoczęła się procedura szukania pożaru. Dlaczego to trwa, tyle trwało? Ponieważ w tego typu pomieszczeniach, które mogliście oglądać też na kanale Awizonosz, jeżeli chodzi o drugą linię metra warszawskiego, mamy podniesioną podłogę. Pod tą podłogą jest mnóstwo kabli i trochę tych kabli zaczęło się jarać, że tak to powiem wprost. Po prostu zaczęły się palić i w związku z tym trzeba było znaleźć te kable, one się wszystkie znajdują pod podniesioną podłogą, więc trzeba było chodzić pod ziemią. Mało tego, w tego typu pomieszczeniach w związku z zadymieniem nie było powietrza, więc trzeba było wchodzić w specjalnym osprzętowaniu. No i oczywiście cały czas było, istniało ryzyko, jeżeli chodzi o przepięcia. Oczywiście prąd był wyłączony w momencie, kiedy już zobaczyliśmy, co się dzieje. W związku z tym, że nie było prądu na stacji, wszystko było ciemne. Cała stacja była po prostu całkowicie wyłączona, jeżeli chodzi o oświetlenie, więc również to był dodatkowy element utrudnieniowy, jeżeli chodzi o pracę dla Straży Pożarnej. Przyjechało kilka zastępów Straży Pożarnej, było dużo zespołów w związku właśnie z tym, że to były trudne warunki do wejścia w tego typu specjalne miejsca. No i około godziny siódmej, z tego co dowiedziałem się na konferencji prasowej, którą przed chwilą sobie otworzyłem, Straż metra, straż znalazła i metra i właśnie P S P znaleźli faktycznie lokalizację tego pożaru, ugasili to i do dziewiątej sytuacja była już opanowana, jeżeli chodzi o sam pożar. Problem jest zupełnie inny. Problem jest w miejscu, gdzie to wystąpiło. Wystąpiło to w miejscu, gdzie mamy bardzo dużo okablowania, ale nie tylko łącznie do sterowania stacją, tą drugą linią również. I to jest faktycznie największy problem. I teraz trzeba wam wytłumaczyć, w jaki sposób działa metro warszawskie, ale pominę najważniejsze elementy ze względów bezpieczeństwa. Druga i pierwsza linia metra jest złożona w całości ze stacji metra Kabaty. Wszystkie względne bezpieczeń-, elementy bezpieczeństwa, jak i również inne pozostałe rzeczy, jeżeli chodzi o sterowanie ruchem, znajdują się na S T P Kabaty, a aby można było zasilać to wszystko i sterować tym w pełni, są światłowody. Te światłowody uległy spaleniu na stacji metra Racławicka, w związku z czym nie było możliwości bezpiecznego sterowania ruchem kolejowym, który występuje w metrze na pierwszej i drugiej linii metra warszawskiego, ponieważ to wszystko po prostu poszło z dymem. W związku z czym trzeba ten cały system odbudować zupełnie od nowa, tak w dużym skrócie. Trzeba po prostu zrobić nowe okablowanie, następnie zrobić e, przyłącza, sprawdzić, czy to wszystko działa, przejść testy i później uzyskać pozwolenie na użytkowanie tego od Urzędu Transportu Kolejowego. W związku z czym to chwilę potrwa. To nie jest tak, że to jest kwestia kilku minut, to nie jest kwestia kilku godzin, to najprawdopodobniej będzie kwestia kilku dni, ale oczywiście zależy to od lokalizacji. I teraz przejdźmy sobie do tego, w jaki sposób teraz w praktyce działa druga linia metra i M jeden na odcinku pomiędzy Młocinami i Dworcem Gdańskim. Jak dobrze wiecie, metro teraz funkcjonuje na tym odcinku, natomiast z ograniczoną prędkością i z ograniczonymi składami. Jest to spowodowane tym, że po prostu systemy teraz w pełni nie działają. Na drugiej linii metra nie mamy też teraz w pełni działającego systemu autonomicznego, który normalnie funkcjonuje, w związku z tym, że właśnie uległ on spaleniu na stacji metra Racławicka, jeżeli chodzi o sterowanie centralne na S T P Kabaty. W związku z tym aktualnie z metro na M dwa działa tradycyjnie na semaforach, natomiast jest sterowane za pomocą sterowania lokalnego, czyli każda stacja, co któraś, ma sterowanie lokalne, jeżeli chodzi o rozjazdy i dyżurni stacji po prostu tym wszystkim się aktualnie zajmują. Nie z centrali, tylko na samych odcinkach. Jest to w tym momencie realizowane. I to jest jeden z tych elementów. Jeżeli chodzi o odcinek Młociny i Dworzec Gdański, tam tak samo to działa, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, z tym, że tam był większy problem w związku z tym, że przyłącza główne energetyczne też idą z Kabat i główne elementy, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo. Więc jeżeli M dwa jest faktycznie trochę bardziej niezależnym systemem, chociaż cały czas sterowanym z S T P Kabaty, to w praktyce jeżeli chodzi o odcinek M jeden, jest to trochę bardziej jeszcze uzależnione. Natomiast wszystkie stacje, co któreś ma swoje własne przyłącze energetyczne co którąś stację. Na przykład jest takie przyłącze energetyczne, z tego co pamiętam, zrealizowane na stacji metra Ulrychów i Młynów, chociażby jeżeli chodzi o M dwa. I tak samo jest to realizowane na M jeden, w związku z czym jeżeli chodzi o same zasilanie pociągów metra, z tym nie ma problemu. To jest, tylko po prostu nie ma możliwości prowadzenia pociągów, żeby w siebie nie wjechały. Nie ma możliwości zarządzania sygnałów, trzeba byłoby to wszystko robić ręcznie i na widoczność, a tego typu rzeczy się nie robi, gdzie mamy tylko wyłącznie tunele i słabą widoczność. Wyobraźcie sobie, że pociąg jedzie na łuku i po prostu nie widzi pociągu naprzeciwko. Dlatego też pociągi jeżdżą z mniejszą prędkością i dlatego jeżdżą też tak rzadko. Teraz odpowiedź yy, najważniejsze, yy, a mianowicie, czy dałoby się tego uniknąć, gdybyśmy mieli już osobną stację techniczno-postojową metra dla drugiej linii, czyli S T P Karolin, która cały czas jest w trakcie budowy, z której zresztą notabene będziecie mieli dzisiaj wieczorem film, normalnie by wleciał teraz, ale w związku z tym mniejsza z tym, on będzie trochę opóźniony. No i czy dałoby się tego uniknąć? Nie dałoby się uniknąć, gdyż nowa stacja techniczna postojowa Karolin będzie tylko wyłącznie zapleczem technicznym dla taboru, a nie sterowania ruchem. Wszystko cały czas będzie sterowane z S T P Kabaty. Jak to będzie z M dwa, z M trójką? Z tego co wiem, na, cent-, na pierwszy odcinek pomiędzy Gocławiem a Stadionem Narodowym również to wszystko będzie zarządzane ze stacji metra S T P Kabaty, właśnie z głównego zarządzania, gdzie nawet stamtąd nie widzieliście tego nigdy u mnie na kanale, ale jest takie pomieszczenie tam schowane pod ziemią, czy pod ziemią w budynkach po prostu szczelnie i tam nie ma możliwości w ogóle też wejścia z zewnątrz. Natomiast faktycznie tam też są przygotowane stanowiska pod zarządzanie i sterowanie pierwszym odcinkiem trzeciej linii metra. Ewentualnie może to być realizowane ze stacji metra Stadion Narodowy, gdzie też specjalne pomieszczenia pod tego typu rzeczy są. Natomiast cały czas wszystko będzie zarządzane z tej samej lokalizacji, więc nie dałoby to możliwości, żeby faktycznie więcej pociągów mogło jeździć z większą częstotliwością i żeby nie było tego kryzysu. Jeżeli byśmy mieli zarządzane drugą linią metra z S T P Karolin, to wtedy by problemu nie było, ale nie mamy S T P Karolin i tego typu budynek i obiekt nie jest przewidziany na tej stacji techniczno-postojowej. Wszystko jest po prostu centralnie zarządzane. No i teraz przejdźmy sobie do naszych utrudnień. Jak dobrze wiecie, nie jeździ metro teraz aktualnie na całym odcinku ursynowskim, mokotowskim i na dużej części Śródmieścia. Właściwie na prawie całym Śródmieściu nie jeździ, tylko właśnie do, jeździ do Dworca Gdańskiego. No i jak to będzie wyglądać w praktyce, jeżeli chodzi o utrudnienia? Na razie, jak dobrze wiemy, nie ma, ale mamy informację. Dostałem przed chwilą maila prosto właśnie od rzeczniczki prasowej Miasta Stołecznego Warszawy w temacie tego, czy po kolejnym sztabie kryzysowym, który został powołany jeszcze rano, one są co kilka godzin się odbywają, czy mamy nowe ustalenia, jeżeli chodzi o funkcjonowanie. I przy, cytuję Wam dokładną informację. Służby techniczne metra będą pracować intensywnie całą noc. Jest szansa, że jutro rano metro pojedzie w dwóch pętlach, jeżeli chodzi o pierwszą linię metra warszawskiego. Na odcinku Młociny Świętokrzyska Centrum i na odcinku Kabaty Wilanowska.
Również od jutra M dwa powinno powrócić do częstotliwości kursowania zgodnie z rozkładem jazdy. Na tę chwilę nie można powiedzieć, kiedy M jeden wróci do normalnego funkcjonowania. I ja Wam z góry mówię, że do końca tygodnia M jeden nie będzie działać z pełną częstotliwością, w związku z tym, że pełne odbiory techniczne tego typu urządzeń chwilę trwają. I to po prostu są też formalności. Nawet jeżeli je w pełni przyspieszymy, nie ma możliwości przeskoczyć pewnych elementów i procedur bezpieczeństwa, które są najważniejsze w metrze warszawskim, jak dobrze wiecie, występują, jeżeli chodzi o pozostawienie bagażu. W związku z tym będziemy mieli dwie pętle. Dlaczego nie będzie jeździć odcinek Mokotowski główny, czyli pomiędzy Wilanowską a odcinkiem do Metra Centrum i do Politechniki? Chodzi o system samego zasilania i zarządzania tymi stacjami. On jest po prostu ściśle skoordynowany z tym, co w tym momencie uległo zniszczeniu. A sam odcinek teraz Kabaty Wilanowska nie może być uruchomiony w związku z pracami, które są realizowane na tym odcinku i po prostu procedurami, jeżeli chodzi o Metro Warszawskie, żeby jak najszybciej móc realizować pracę. Co się aktualnie dzieje? Aktualnie na tym odcinku, gdzie e, zakończył się już pożar o godzinie dziewiątej. Trwają prace oględzinowe. To jest oczywiście też policja, która sprawdzi tę sytuację. Prawdopodobnie też jest prokurator. Natomiast to jest bardzo ważne, w tym miejscu cały czas teren jest zabezpieczony przez pracowników pożarnych, jeżeli chodzi o metro warszawskie, przez dwanaście godzin po zakończeniu prac pożarowych. Cały czas jest to w wydaniu metra, natomiast oni sprawdzają i analizują sytuację, jak to naprawić, jak to zrealizować jak najszybciej. I teraz najważniejsze pytanie, w jaki sposób tego uniknąć w najbliższym czasie? Oczywiście nie jestem zarządcą metra i nie mam informacji wszystkich na temat tej sytuacji, ale z tego co ja wiem i z tego, w jaki sposób funkcjonuje, gdybyśmy mieli centralną dyspozytornię zrealizowaną na odcinku łączącym wszystkie linie, jeżeli chodzi o trzecią, drugą i pierwszą linię, bo te są najbliżej do realizacji, to jeżeli byśmy mieli w centralnej części, ta sytuacja by się wydarzyła tylko i wyłącznie, gdybyśmy mieli awarię stacji metra Świętokrzyska, czy też odcinka pomiędzy Świętokrzyską a Stadionem Narodowym. W aktualnej sytuacji, cokolwiek się wydarzy na pierwszej linii metra, również takie sytuacje będą realizowane i takie będą utrudnienia. Po prostu, po pierwsze, same systemy są starsze, okablowania są starsze, one są w użytkowaniu od dawna. Oczywiście przechodzą serwisy, są eksploatowane, są wymieniane różnego rodzaju elementy, natomiast same urządzenia powstały w poprzedniej, poprzednim wieku, tym bardziej jeżeli chodzi o tą stację konkretną metra. Z tego co wiem, stacja ma, sama nastawnia, wróć, sama podstacja trakcyjna na Racławickiej przechodziła już swoją modernizację i tam są nowe urządzenia, chyba, tak mi się wydaje, albo to było w trakcie realizacji w ostatnim czasie. Natomiast to nie zmienia faktu, że jeżeli chodzi o pozostałe elementy kablowe, to oczywiście jest cały czas stary system i jedynym problemem, żeby to rozwiązać, byłoby zapasowe przyłącze. Z tego co wiem, no po prostu wszystko posiadło w tym momencie, bo wszystko się spaliło w tym przypadku.
Natomiast jeżeli mielibyśmy po prostu zrealizowane awaryjne i awaryjne, awaryjne przyłącza do sterowania ruchem, byśmy po prostu takiej sytuacji nie mieli w tym konkretnym przypadku, albo po prostu byśmy to albo zdecentralizowali, czyli nie byłoby tego wszystkiego na kabatach, tylko każda linia miałaby swoje własne zarządzanie, albo byłoby to po prostu inaczej realizowane. Natomiast faktycznie jest to dosyć duża sytuacja, nie bez powodu został powołany sztab kryzysowy, bo nigdy nie mieliśmy jeszcze w Warszawie, aby całkowicie system metra nie został uruchomiony w godzinach porannych. Cała system, jeżeli chodzi o pierwszą i drugą linię metra warszawskiego. Mieliśmy pożary mniejsze, bardziej jeżeli chodzi o same tabory, natomiast nigdy mieliśmy tak poważnego wydarzenia, które się wydarzyło dzisiaj. I o tym warto powiedzieć na sam koniec dzisiejszego materiału. Więc pozostawiam Was z tą informacją, że aktualnie trwają oględziny. Zobaczymy, co się z tym wydarzy. Metro ma kursować w dwóch pętlach, pomiędzy Młocinami, Świętokrzyską a centrum, Świętokrzyską Centrum i pomiędzy stacją metra Kabaty Wilanowska. Na tym odcinku będzie już funkcjonować metro najprawdopodobniej od jutrzejszego poranka, czyli od drugiego lipca. I M dwa powinna jeździć normalnie z pełną częstotliwością. Co bardzo ważne, przyłącza same, jeżeli chodzi o drugą linię metra, zostały dużo mniej ucierpiały niż w przypadku pierwszej linii metra warszawskiego. Także tak to wygląda. No i czekamy oczywiście, jakie będą ostateczne informacje, dlaczego to się wydarzyło, dlaczego to, ta, ten system właśnie w taki sposób został zrealizowany. Od razu odpowiadając, gdyby taka sytuacja nastąpiła na drugiej linii metra, po pierwsze nie mielibyśmy utrudnień na pierwszej, ale co ważniejsze, na drugiej linii metra są nowsze systemy przeciwpożarowe i w tego typu pomieszczeniach całkowicie pożar mógłby być błyskawicznie wygaszony za pomocą usunięcia tlenu z tego typu pomieszczeń, jak to ma miejsce na, na wszystkich stacjach, z tego co pamiętam, na drugiej linii metra warszawskiego, gdzie po prostu jest gaszenie za pomocą usuwania tlenu z danego pomieszczenia, więc po prostu siłą rzeczy pożar nie ma czego palić, więc siłą rzeczy się nie rozprzestrzenia i całkowicie wygasa. Więc to jest jeden z elementów, który jest chyba z tego co kojarzę na kilku stacjach M jeden, natomiast nie jest aż tak szeroko stosowany, no bo po prostu to była starsza technologia realizowana w poprzednim wieku. Tymczasem, jeżeli taki materiał specjalny Wam się podobał, zmniejsza z tym BIS, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jak zawsze Was również zachęcam do zostania patronami Awizonosza. Dzisiaj jeszcze powinien się pojawić wieczorem film z S T P Karolin, gdzie zobaczycie, jak te nowe obiekty powstają. No i oczywiście w najbliższym tygodniu będzie dużo ciekawych materiałów. Jeżeli jakiekolwiek nowe informacje będą się pojawiać, to oczywiście odsyłam Was do strony Warszawskiego Transportu Publicznego, a ja na swoich social mediach, czy to na Facebooku, czy też na YouTubie, będę się starać oczywiście publikować oficjalne komunikaty miasta, jeżeli chodzi o funkcjonowanie nowych rzeczy. Gdybyście się zastanawiali, czemu ten materiał się pojawia dopiero tak późno, po siedemnastej, bo teraz siedemnasta właśnie dobija, jest to spowodowane tym, że po prostu odsypiałem nocne wydarzenia, które się działy w Warszawie. Mniej więcej o podobnej godzinie, kiedy nastąpił pożar, ja znajdowałem się na Moście Gdańskim i w tych okolicach w związku z transportem kolejnym rozjazdów na Plac Zawiszy, który jechał do tramwaju warszawskiej. Film z tego będziecie mieli jutro najprawdopodobniej, bo nagrałem całą procedurę przewożenia i odwożenia z wyjazdem na bocznicę tramwajową i z jego wyjazdem i też oczywiście ze samym demontażem tych elementów z pociągów. Także to wszystko też zobaczycie na kanale Awizonosz i dlatego właśnie odsypiałem ten czas i nie mogłem dla Was wszystkich informacji najnowszych, jeżeli chodzi o metro, podawać e, prosto z kiedy to się wydarzyło. Więc powiem Wam szczerze, że się zdziwiłem, bo się budzę koło piętnastej, patrzę, że metro się spaliło i trochę byłem zdziwiony. No ale dobra, dobrze, że sytuacja jest opanowana i miejmy nadzieję, że jak najszybciej wszystkie utrudnienia przejdą i będziemy już normalnie funkcjonujące dwa systemy metra, jeżeli chodzi o pierwszą i drugą linię. Tymczasem do zobaczenia. Cześć!